Sztuka Mięsa to jedna z moich ulubionych restauracji, więc gdy na fejsie przeczytałem o tym, że odbywają się tutaj spotkania ze stekiem w tle, nie mogłem się oprzeć. A oto moja relacja. Gdy tylko wszedłem do sali, zauważyłem, że osób zainteresowanych gotowaniem jest sporo. Wszystkie stanowiska były zajęte.
Niemcy to samo dzielą karkówkę na w kuchni, tak jak gdzie pracowałem w
Swoją wiedzą i doświadczeniem z uczestnikami dzielił się właściciel i szef kuchni Maciej Tomaszewski. Zapytałem go, skąd pomysł na warsztaty.
Pomysł powstał w głowach pary blogerów białostockich, Mr. and Mrs. Sandman, czyli Rafał i Iwona Bortniczuk. I to oni się do mnie zgłosili z chęcią zorganizowania wspólnego spotkania, czyli szkolenia z wołowiny, którą staram się specjalizować.
Uczestnicy zaczęli od meksykańskich przystawek, czyli guacamole oraz gorditas. Zagadnąłem jednego z uczestników o to, jak mu się podobają warsztaty. Odpowiedział.
To znaczy chciałem powiedzieć tylko tyle, że to bardzo, bardzo ciekawa inicjatywa. Dzięki temu, że dowiedziałem się czegokolwiek o kuchni meksykańskiej. Nigdy nie byłem jeszcze w Meksyku i nigdy nie próbowałem tej kuchni tak naprawdę. To jest idealne miejsce, żeby właśnie poznać, dzięki Maćkowi, gościnie jego, poznać właśnie tę kuchnię meksykańską dokładnie.
Maciej, prowadząc zebranych krok po kroku, co chwila zaskakiwał nas kuchennymi ciekawostkami. Chciałem wiedzieć, skąd ma tak dużą wiedzę.
Edukację swoją zacząłem pracując w Stanach Zjednoczonych w restauracjach w Chicago. Były to restauracje rybne, były to steakhouse'y. Tam uczyłem się podstaw na temat mięsa, na temat obróbki tego mięsa. To były wszelakie mięsa. Zacząłem zgłębiać tę wiedzę przez własną edukację, czyli czytanie książek, magazynów, oglądanie programów kulinarnych dla kucharzy. Przez chwilę miałem epizod w szkole, byłem w Stanach Zjednoczonych w szkole kucharskiej, lecz pracując fizycznie wiedziałem, że się uczę więcej i musiałem z tego zrezygnować. Po powrocie do Polski stwierdziłem, że fajnie było pracować w swoim zawodzie dalej i kocham to, jest to moją pasją, więc nadarzyła się okazja przejęcia restauracji Sztuka Mięsa i tu kontynuuję tą swoją naukę i też pasję, którą jest między innymi wołowina. W momencie, kiedy się Państwo Mr. i Mrs. Sandman, czyli blogerzy białostoccy, zgłosili do mnie z propozycją organizacji wspólnej szkolenia imprezy na temat jedzenia, to oczywiście wiedziałem, że to będzie mięso, bo to jest to, co chcę robić i też chciałbym, żeby Białystok wiedział o tym, że ja to robię i umiem to robić.
Potem przeszliśmy do celu mojej wyprawy, czyli stek. Dowiedziałem się na przykład, że lepszy i smaczniejszy kawałek mięsa uzyskam z byka. Pani Sandman jako ochotniczka pierwsza oprawiła swój kawałek wołowiny. Zagadnąłem, co czuła, krojąc tak dorodny kawałek polędwicy.
Czułam obawę i ból przed tym, że zrobię temu mięsu krzywdę. Na szczęście udało się i wyszło mi raczej ładne. Mam nadzieję, że to jest taka pierwsza lekcja do tego, by kroić coraz lepsze mięso i poczynać coraz większe postępy w sztuce kulinarnej.
Korzystając z okazji, że mięso skwierczy na patelni, porozmawiałem chwilę z Rafałem Bortniczukiem. Zapytałem go o to, czy blogi kulinarne mają sens.
Tak jak widać po dzisiejszej frekwencji, tak, jak najbardziej. Raz, że poprzez działalność nas, blogerów, możemy zwrócić uwagę zwykłych użytkowników, zwykłych zjadaczy chleba na to, że dobre jedzenie jest ważne, że to, co jemy, jest istotne, że jakość tego jedzenia jest istotna, że produkty regionalne są bardzo istotne. Tak naprawdę teraz to my, blogerzy, jesteśmy inicjatorami różnego typu działań, to my mamy możliwości. Na szczęście jest tak, że w tej chwili większe instytucje czy też firmy dostrzegają w nas potencjał, możliwości i gdy obie strony zaczynają współpracować, mogą się z tego fajne rzeczy urodzić.
W końcu degustacja. Tak pysznego steka jeszcze nie jadłem. Potwierdzili to również zebrani goście. Nasunęło mi się ostatnie, dość banalne pytanie, czy planujecie kolejne spotkanie?
Tak, planujemy następne spotkania. Myślimy o tym, żeby to zrobić oczywiście w mięsie, z mięsem zabawę, ale szczegółów nie zdradzę, bo wszystko jest w planach.
Tak więc do zobaczenia na kolejnych warsztatach. Cześć Wam!